Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Pracuj tak jak lubisz, gdzie podpowiadam, jak przejść od frustracji do satysfakcji z pracy. Dzisiaj o tym, co ważne i o tym, co warto. Na przykładzie zapraszam. Otóż parę dni temu moja znajoma przyszła do mnie i mówi, że jest bardzo zapracowana, że ma dużo nadgodzin i że jej się to nie podoba. Sprawa wygląda tak, że ot przyszła do niej jej szefowa i mówi: mam dla ciebie nadgodziny. Moja znajoma na to, że mam już ich dosyć i nie chcę. Jej szefowa: słuchaj, zarobisz sobie, pieniądze są ważne, tu już masz wszystko wpisane, także załatwione. No i y, moja znajoma koniec końców została z tymi nadgodzinami, pracuje, pracuje i pracuje, a mnie powiada, że oto, wiesz co, ja po prostu nie chcę tych nadgodzin. Ja mam dosyć nadgodzin. Ja z całego zespołu mam najwięcej tych nadgodzin. Ja bym chciała odpocząć po pierwsze, a po drugie, ja chcę spędzić ten czas y, z rodziną. Ja wystarczająco dużo y, zarabiam, nie potrzebuję więcej, nie mam większy, większych potrzeb. Ja chcę ten czas spędzić z moją rodziną, z moimi dziećmi. I teraz zobaczcie, czego tu się możemy nauczyć. Po pierwsze, nie ten adresat. Często żal-, żalimy się komuś, kto nie ma tutaj wpływu na sytuację i po prostu mamy tę ulgę, że tam się wygadaliśmy. Natomiast tak naprawdę o tym trzeba było rozmawiać z szefem, bo on ma tutaj wpływ na te nasze godziny pracy. To po pierwsze. Ale nawiązując przede wszystkim do naszego tematu, czyli o tym, co ważne i warto. Zobacz, ta moja znajoma doskonale wie, co jest dla niej ważne. Wartością dla niej jest rodzina, czas spędzony z rodziną, odpoczynek też, żeby miała dla rodziny tej energii tyle, ile trzeba. Ale nie potrafi tego bronić, nie potrafi asertywnie rozmawiać ze swoją szefową, nie potrafi z nią negocjować, e, czyli po prostu nie potrafi postawić efektywnie granic, obronić granic. No i my często właśnie mamy tak samo. Myślę, że mężczyźni może trochę lepiej, bo no, znam przypadek, gdzie chłopak wynegocjował sobie z szefostwem, że jako jedyny z całego zespołu chodzi tylko na jedną zmianę, ponieważ dla niego piłka nożna jest bardzo ważna, treningi ma po południu i on na ranne zmiany tylko może chodzić, nie na popołudniowe. Załatwił sobie i tak ma chyba do dzisiaj. Inni mogą tylko pozazdrościć. My kobiety często nie potrafimy Zawalczyć o swoje, wynegocjować tego, nad czym nam zależy i mamy potem, co mamy. Żalimy się sobie, sobie nawzajem, sobie, dobrze mówię? Żalimy się nawzajem jedna drugiej. Czyli nie dość, że potrzebujemy wiedzieć, żeby ta nasza praca była lubianą pracą, co jest dla nas ważne, to jeszcze potrzebujemy umieć to bronić, czyli ćwiczyć się w asertywności, w negocjowaniu. To nie jest tak, że zawsze będziemy szefowi odmawiać, tylko ważne, żeby samemu przed sobą móc powiedzieć, że na przykład teraz zgadzam się na to i na tamto, ja mam tu na to wpływ, że ja decyduję, bo wtedy mamy poczucie sprawczości, a innym razem się nie zgadzam, żeby to robić świadomie i żeby sobie dawać w ogóle prawo do takiego negocjowania, czasami do odmówienia, czasami do zgodzenia się z tym czy z tamtym, w ogóle do mówienia o swoich potrzebach. Co warto? A, jeszcze jedna sprawa tutaj w całej historii, bo zobaczcie, ja już nie dopytywałam, a nie wiemy. Być może gdyby moja znajoma nie zgodziła się na te nadgodziny i by powiedziała tej szefowej: szefowo, ja mam najwięcej nadgodzin w tej, w naszym zespole, e, może pójdźmy do Kasi, Basi, Justyny zapytać, bo może one chętnie by wzięły te nadgodziny, e, które teraz mi dajesz. I nie byłoby w ogóle problemu tutaj, nie? E, może te osoby były zapytane i to one były asertywne i powiedziały, że no, e, w żadnym wypadku nie biorą tych dodatkowych nadgodzin, nie? Tutaj no, też można by mm, się dopytać tej mojej znajomej, co tam zaszło. Niemniej warto wiedzieć, na czym nam zależy i warto chociażby próbować negocjować ze swoim szefem, bo im częściej my się zgadzamy na coś, z czym się zgodzić nie chcemy, tym bardziej się potem frustrujemy. I nawet kiedy lubimy naszą pracę, a, nie, a stanie się, a warunki pracy stają, staną się dla nas nieznośne, to zaczynają się ogrom, ogromne problemy i ta praca przestaje nas cieszyć. Więc zachęcam tutaj do um, spojrzenia na swój zawodowy świat, jak to u mnie jest, czy ja wiem, co jest dla mnie ważne um, um, i czy potrafię tego bronić, kiedy tak, kiedy nie, e, czy może warto, żebym się nauczył, nauczyła jakichś e, asertywnych komunikatów, gdzie mogę zdobyć wiedzę, tak samo z negocjowaniem z szefem. Zachęcam do tego, e, bo warto.
No i cóż, dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli masz ochotę, to subskrybuj, to komentuj, pisz do mnie, będę odpisywać, także jestem do dyspozycji. Pamiętaj, pracuj tak jak lubisz, żyj tak jak lubisz, bo możesz, warto się postarać. Pozdrawiam, Ewelina Kędziora.